Zagłębiowski Szlak Kobiet, stacja Sosnowiec, to nowoczesna, spacerowo-historyczna inicjatywa, której celem jest przywrócenie pamięci o kobietach, które na terenie miasta, czyli Sosnowca, działały, organizowały pomoc dla ubogich, prowadziły szkoły, zakładały szpitale, organizowały bibliotekę w plecaku. A tymczasem o tych kobietach poza gdzieś tam kartkami w książkach historycznych nigdzie nic nie znajdziemy. Nie ma albo rzadko są ulice nazwane od ich nazwiska, dlatego społeczność lokalna niewiele o nich wie. Tymczasem zasługują na to, żeby o nich wiedzieć, żeby o nich mówić i żeby o nich pisać. Dlatego Stowarzyszenie Aktywne Kobiety trzy lata temu już podjęło inicjatywę utworzenia Zagłębiowskiego Szlaku Kobiet. Na razie jest to stacja Sosnowiec. Następne stacje w zamierzeniach stowarzyszenia to stacja Dąbrowa Górnicza, stacja Będzin, stacja Jaworzno, stacja Zawiercie. I wtedy będziemy na szlaku w tych miastach pokazywać te działaczki, te kobiety, które zostawiły po sobie ślady. Czasem były tylko na chwilę, na moment, a czasem zostawały na dłużej. Czasem się tylko urodziły, a już pochówek mają w innych miastach. Zagłębiowski Szlak Kobiet to, jak powiedziałam, inicjatywa spacerowo-historyczna, taka nowoczesna, w nowoczesnej formie, w nowoczesnym ujęciu. Szyldy z postaciami znaczących sosnowiczanek, wielkości postaci ludzkiej na płycie Dibon umieszczane są na słupach energetycznych, gdzie w tych miejscach, w których te działaczki, kobiety były, działały, urodziły się. Na szyldzie oprócz zdjęcia znajduje się też bio działaczki, biogram, a także informacja o miejscu, z którym były związane. E, Zagłębiowski Szlak Kobiet Stacja Sosnowiec to cztery trasy. Pierwsza trasa A to trasa aktorki, artystki. Aktualnie na tej trasie spotkamy Polę Negri. Pola Negri usytuowana była na słupie energetycznym przed Sosnowieckim Dworcem, bo tam właśnie e, epizod z hrabią Dąbskim się odbył.
Trasa D to działaczki dobroczynne. Na trasie D na ten moment spotkamy Klarę Dietl. O przemysłowcu Dietlu, Henryku Dietlu wszyscy wiemy, natomiast jakże niewiele albo wcale nie wiemy o Klarze. Klarze, która była działaczką dobroczynną, organizowała akcje charytatywne, a także prowadziła jadłodajnie dla biednych robotników. Na kolejna trasa to trasa P, przedsiębiorczynie. I tu na trasie P spotkamy Wandę Telakowską. To była taka pre- prekursorka wzornictwa przemysłowego w Polsce, dyrektorka Instytutu Wzornictwa Przemysłowego. Urodziła się w Sosnowcu, zmarła w Warszawie, pionierka w tym zakresie i w Sosnowcu zakład dziewiarski, którego już dzisiaj nie ma albo tylko ruiny są, nazywał się od jej imienia Wanda. Na tej trasie spotkamy także Helenę Rzadkiewiczową. Helena Rzadkiewiczowa została usytuowana przed Liceum Plater na ulicy Parkowej, gdyż to właśnie ona była założycielką siedmioletniej szkoły handlowej w Sosnowcu, a później szkoły realnej. Kiedy szkoła zniszczona została w czasie drugiej wojny światowej, sztandary tej szkoły i dokumenty tej szkoły złożone zostały właśnie w Liceum Plater. Stąd właśnie Helenę Rzadkiewiczową spotkamy w pobliżu Liceum Plater. I wreszcie trasa O, działaczki ruchu oporu. Wśród nich znajdziemy Michalinę Konieczną i tę Michalinę Konieczną spotkamy na Placu Stulecia w Sosnowcu, działaczka ruchu oporu, Armii Krajowej, sabotażystka, zginęła rozstrzelana w obozie w Oświęcimiu. I Ankę Kowalską, którą znamy jako poetkę, powieściopisarkę, ale i działaczkę ruchu oporu w okresie P R L u. Anka Kowalska usytuowana jest na słupie energetycznym na ulicy Małachowskiego. Na ten moment na szlaku spotkamy siedem znakomitych, znaczących sosnowiczanek. Jeszcze jest jedna na trasie P Przedsiębiorczynie na Alei Mireckiego spotkamy Małgorzatę Woźniak. Małgorzata Woźniak to pierwsza właścicielka i założycielka odlewni stali w Sosnowcu, pierwszej w Polsce odlewni stali. Prowadziła ją razem ze swoimi synami. Jej szyld znajduje się w pobliżu willi Woźniaków właśnie na Alei Mireckiego.
Na ten moment na szlaku spotkamy siedem kobiet, ale szlak ma charakter rozwojowy w założeniach, w planach stowarzyszenia. Na szlakach, czterech szlakach spotkamy czterdzieści znaczących sosnowiczanek. Zapraszamy na Zagłębiowski Szlak Kobiet, stacja Sosnowiec. Latem będziemy przemierzać szlak na rowerach, na hulajnogach, w kapeluszach, w długich sukniach. Będzie fajnie, wesoło i przyjemnie. Zapraszamy na szlak, zapraszamy do poznawania historii miasta z pozycji mm, albo z perspektywy kobiet, które to miasto tworzyły, działały w nim i tutaj zostawiły swoje ślady. Dziękuję.